Dzień dobry Państwu, Szczeciński Holender. Jestem na dzielnicy Pogodno. Mapa tak mniej więcej pokazuje, że jestem pośrodku Pogodna i chcę zrobić trasę z Pogodna do centrum. No i tutaj widzimy ulicę Mickiewicza i tak wydawałoby się, że najlepiej właśnie pojechać sobie Mickiewicza w tą stronę, no bo to tak najprościej wedle mapy jest, ale życie jest mi, proszę Państwa, miłe, więc nie będę jechał Mickiewicza, tylko pojadę jakoś środkiem dzielnicy, trochę nadłożę drogi, ale nie będzie tak źle, myślę. Chodzi o to, żeby jechać mniej więcej równolegle do Mickiewicza, więc skręcę sobie tutaj w Paderewskiego. Zobaczymy, dokąd mnie doprowadzi. Wychodzi na to, że dokonałem chyba dobrego wyboru, bo proszę zobaczyć, tutaj mam obowiązkowy zakręt w lewo, ale nie dla mnie. Ja mogę sobie tutaj wjechać, bo zakaz wjazdu nie dotyczy roweru. Jest jednokierunkowa, ale tylko dla samochodów. Dla rowerów jest dwukierunkowa. No dobra, to jadę. I z tego co widzę, tutaj jest ulica Reymonta. Ona jest też jednokierunkowa dla samochodów, ale ja mogę tutaj jechać, bo też jest zakaz wjazdu, nie dotyczy rowerów. Całkiem fajnie jest tutaj na, na tym Pogodnie. Jesteśmy za, za ryneczkiem Pogodno. Bardzo fajne miejsce. Czasami chodzę kupić płyty winylowe. Tu jest obowiązkowy w lewo, nie dotyczy rowerów. Aczkolwiek ja skorzystam z tego zakrętu, bo nie chcę tam w Mickiewicza wjeżdżać, nie? Nie wiem, czy przypadkiem nie kluczę trochę, ale po Pogodnie się przyjemnie jeździ, więc można pojeździć trochę. Dobra, tam widziałem z przodu rower, który skręca w prawo i ja sobie skręcę tam w prawo. Skręciłem w ulicę Przybyszewskiego, więc jadę równolegle do Mickiewicza sobie, tak jak chciałem. Tutaj jed, no, jedyne niefajne skrzyżowanie, no bo przez ulicę Tra- Traugutta, ale szybko je przekroczymy i lecimy dalej w ulicę Lindego. I właśnie w tą ulicę chciałem sobie wjechać, bo ulica Lindego się kończy na torach i tam będzie można skorzystać z, z fajnego skrótu i uniknąć właśnie niefajności ulicy Mickiewicza. Przekraczamy ulicę Waryńskiego. No i tutaj na końcu Lindego widzimy taki niefajny znak, taki, który mówi, że musimy skręcać w prawo, a nie ma tej klauzuli nie dotyczy roweru. Jest tylko nie dotyczy pojazdów budowy. Ale nie ma nic napisane, że nie mogą tutaj wchodzić piesi. Więc wystarczy tylko zejść z roweru i przekroczyć tory na piechotę. Ale tutaj możemy sobie chwilę popatrzeć, co tutaj robią. No ten węzeł, węzeł Łękno nieszczęsny, niestety. W sumie nie wiem. Tędy będą szły tory, chyba drugi tor tutaj, albo nie wiem, czy przesuwają tamten tor. No i ciekawi mnie, gdzie będzie szła droga. Tu będą szły tory. Także mam obawę, że ten park tutaj może nie przetrwać niestety. Póki co mogę nim ładnie tutaj właśnie sobie przejechać. Jadę równolegle do ulicy Sienkiewicza. No i tym, że tutaj tym parkiem, tą aleją przekroczę most na Mickiewicza. No i tutaj przejeżdżamy pod Mickiewicza. I teraz ten park zaprowadzi nas prosto do Jagiellońskiej. No i właśnie tutaj jest ulica Jagiellońska. Tutaj się mogę ładnie włączyć do ruchu. No i ulica Jagiellońska już doprowadzi mnie do samego centrum. Tu jest teraz ta słynna górka, że fajny jest widok, nie? Z niej. I za chwilę przekraczać będziemy bohaterów Warszawy. Tu jest taki niezaciekawy odcinek Jagiellońskiej. Dobra. A, bo tutaj jest przystanek. On tutaj staje na przystanku. A to trafiłem akurat. Dobra. Nawierzchnia tutaj na Jagiellońskiej, oj, bardzo średnia. No i znowu ten autobus. A że jak Państwo widzą, jak wyjechaliśmy z Pogodna, to możemy zaznać trochę wielkomiejskości, ale takiej niezbyt fajnie pojętej, bo niedostosowanej do ruchu rowerowego. Dobra, cały czas zielone. Goni mnie ten autobus, ale chyba teraz się trochę od niego uwolnię. No bo tutaj mogę wykorzystać urok jazdy rowerem. Mogę ich z prawej. Autobus tego nie mógł zrobić. Także tak to się jedzie w Szczecinie po mieście, gdy nie ma ścieżek rowerowych ani pasów. Teraz wjadę już w taki odcinek bardziej cywilizowany. No i tutaj też jest strefa trzydzieści na godzinę. Chyba nawet jadą mniej niż trzydzieści już tutaj, bo jest jednokierunkowa. I bardzo dobrze. To jest miasto, a nie autostrada. Tu fajnie zrobili ten plac Zamenhofa, tak bardziej dla ludzi. Pan chciał mnie koniecznie wyprzedzić, no i w końcu mu się udało. Dojechałem, nie, z Pogodna do centrum. Było dość karkołomnie, ale też dało radę przeżyć. No dobra, tak może tak dojadę, nie wiem dokąd w sumie. Do placu Adamowicza powiedzmy dojadę. Ja tutaj sobie mogę skręcić już w taki krótki odcinek ścieżki rowerowej. No jestem, proszę Państwa, w centrum miasta, nie? Na jednym z głównych placów. Na zakończenie wspomnę, że warto słuchać tego zespołu. To do widzenia Państwu.